Bartek, ty zagrałeś dzisiaj pierwszą połowę w tym spotkaniu. Jak z twojej perspektywy wyglądał ten mecz na boisku i z ławki rezerwowej?
Dobry wieczór wszystkim. Myślę, że bardzo wyrównany mecz, bo my nie stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie, myślę, jakiejś też klarownej sytuacji, tak jak Elbląg, gra się rozgrywała na środku boiska i myślę, że remis w tym spotkaniu zasłużony dla obu drużyn, sprawiedliwie.
To w pierwszej połowie jednak Olimpia dyktowała te warunki gry. Wy cofnęliście się na własną połowę i bardzo dobrze rozbijaliście ataki rywali, którzy właściwie nie mieli sytuacji.
Tak, trenowaliśmy przez cały tydzień, takie było założenie gry albo nisko, albo gramy wysoko i myślę, że dzisiaj się to sprawdziło i jesteśmy bardzo zadowoleni, myślę, z dzisiejszej gry.
Te ostatnie wasze mecze wydaje się, że się troszkę różnią niż te z początku sezonu, gdzie z początku sezonu to jednak wy byliście stroną dominującą, a w tej chwili wydaje się, że jednak cofacie się i szukacie tych swoich szans głównie w szybkim ataku.
Tak, zgadza się. No, w poprzednich meczach graliśmy, myślę, że byliśmy tymi drużynami, które dominowały, ale myślę, że nie przynosiło to jakiegoś zysku, bo jednak te mecze przegrywaliśmy. Dla nas teraz najważniejszy jest wynik i od dwóch meczów myślę, że to skutkuje ta gra.
Czy takie granie co 3 dni działa na was motywująco, bo właściwie wracacie dzisiaj późno w nocy, właściwie nad ranem wrócicie do Stalowej Woli, a już w piątek kolejny ligowy mecz.
No myślę, że są plusy i minusy tego, bo jednak fajnie grać w tym pucharze, jak najdalej zajść, no ale też zmęczenie jednak, no nie jest to łatwe grać mecz co trzy mecze, jeszcze podróż dzisiaj do Elbląga. Jechaliśmy z 9-10 godzin, no nie jest to jednak na plus, tak? Ale dajemy z siebie wszystko na boisku. No i dzisiaj myślę, że to pokazało, że wynosimy jeden punkt i widzimy się w piątek u siebie.
A jak zareagowaliście na losowanie i waszego najbliższego rywala w pucharze?
No myślę, że przeciwnik jednak, patrząc z perspektywy ligi, no jeden z gorszych, ale no jednak to jest puchar, to jest też daleki wyjazd, no bo 700 km i no tak jak powiedziałem, to jest puchar, tu każdy z każdym może wygrać i przygotowujemy się do tego meczu jak do wszystkich, czyli damy z siebie wszystko i będziemy chcieli wygrać ten mecz.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.